<laughs> Jak fajnie się z tobą kąpać, George. <laughs> Teraz ja nurkuję. O, teraz ja, o, teraz ja. <laughs> Peppa, George, schodźcie na dół. Szybciutko, szybciutko. <laughs> Mamo, a co chcesz? Dobrze, już schodzimy, już schodzimy. Chodź, George, pójdziemy na dół, mama nas woła. Tak, mamusiu, co chcesz? Mamusiu, co chcesz? No wiecie, zaraz przyjdzie specjalny gość do was. Ubrany jest w czerwoną czapkę, czerwony kostium i ma białą, długą brodę. Ja wiem, kto to jest, ja wiem, kto to jest, przecież święta już są. Tak, to jest Mikołaj. Wow, kiedy przyjdzie, mamusiu, kiedy przyjdzie? W każdej chwili przyjdzie. Może zawołajmy wszyscy razem. Mikołaj, Mikołaj, chodź szybko do nas. Mikołaj, chodź.
Ho, ho, ho! Wesołych świąt, Peppo! Wesołych świąt, mamo świnko, George'u i tato świnko.
Witamy cię, Mikołaju. Jak fajnie, że przyszedłeś. Czekałam na ciebie cały rok i muszę ci powiedzieć, że byłam też grzeczna.
Ja wiem, ty jesteś zawsze grzeczna, tak samo jak i George. No i mam nadzieję, że rodzice też byli grzeczni.
Tak, Mikołaju, oczywiście. Ja na pewno. Nie wiem, jak tata świnka.
O, mamusiu, przestań, ja też jestem grzeczny. No to mam dla was wspólny prezent.
O, to pewnie jakiś duży jak wspólny, prawda?
Tak, mam wspólny prezent. Zobaczcie, mam go schowanego w moim brzuszku. O, niech wyciągnę. O, jajko niespodzianka jest dla was wszystkich.
Wow, dziękuję, Mikołaju. Mogłabym już otworzyć?
No oczywiście, to jest dla ciebie. Otwieraj. Ja sobie tutaj w kuchni usiądę i będę się tobie przyglądał.
Od razu zacznę otwierać jajko niespodziankę. O, tu jest, nie da się. Tu, o, tutaj się udało. Tutaj się udało. A najbardziej lubię też tą czekoladę. Zobaczymy, co jest w środku. O, czekolada, czekolada. O, tutaj. O, tutaj położymy czekoladę na później. George'u, jak chcesz, to możesz się położyć do czekoladki. Dziękuję, dziękuję. Dobrze, otwieramy i zobaczymy, co jest w środku. O, coś fajnego chyba. Chyba coś fajnego. A zwłaszcza chyba coś dużego.
O, samolot! Zobacz, Peppa. O, wow, jaki samolot! Muszę od razu go rzucić w stronę domku. Niech sobie poleci. Oj, jeszcze raz. O, samolot! Zobacz, mamusiu, co ja dostałam. Ale super, dziękuję, Mikołaju, bardzo się cieszę. Ja lubię samoloty.
Ja wiem, Peppo, co ty lubisz. Ja wiem, Peppo, co ty lubisz. Dobrze, niestety muszę iść do następnych dzieci. Może odwiedzę Teletubisie lub Mini. Jeszcze się okaże.
Dobrze, Mikołaju, dziękujemy za wizytę i dziękuję jeszcze raz za ten wspaniały samolot.
Do widzenia, do widzenia.
O, super, wow. George, chodź, idziemy się bawić samolotem. Chodź. O, ale super fajnie.